Następnego dnia jesteś w domu i sprawdzasz dokumenty do swojego filmu Zostając Perełka.
Wydatki są nieograniczone. Co więcej, nie mamy jeszcze nawet zastępcy Rileya. Nie na długo.
Lena podchodzi do ciebie z ogromnym uśmiechem i stosem portfolio.
Byłam kuratorem kil- kilku aktorów, nowych i starych, którzy mogą dobrze pasować do tej roli. Ratujesz życie, Leno.
Zaczynasz przedzierać się przez sto strzałów w głowę i nagle zatrzymujesz się na jednym.
To, to Brad Holmes. Och, prawda, spotkałaś go przed wywiadem z Jimem Collinsem, prawda? Oczywiście zrobiłam, a teraz mam do ciebie ważne pytanie. Czy on naprawdę do, do mnie pasuje, czy jest dostępny? Jest dobrze zapowiadającym się aktorem, może być zajęty. Zawsze mogę to sprawdzić, ale kto by ci odmówił? W porządku, zadzwońmy do niego i umówmy się, umówmy spotkanie. Chcesz sama do niego zadzwonić? Będzie zachwycony, gdy usłyszy od ciebie bezpośrednio.
Myśl o rozmowie z Bradem sprawia, że twoje serce bije szybciej i wstajesz, niezadowolona do opanowania podekscytowania.
Zadzwoń do Brada, nie dzwoń. W porządku, zrobię to.
Lena daje ci numer Brada i wychodzisz z pokoju. Wołasz go, gdy twoje serce bije w nerwowym oczekiwaniu. Cześć, tutaj Brad Holmes.
Hej, Brad. Perełka tutaj, poznaliśmy się na pokazie Jima Collinsa.
Wow, nie wiedziałem, że zrobiłem na tobie tak dobre wrażenie, że za- zaczaiłaś mnie telefonem. Ha, ha, ha.
Ha, ha, ha. Właściwie dzwonię do pracy, produkuję film i mogę mieć dla ciebie rolę.
To świetnie. Chciałabym się spotkać i przesłuchać.
Chcesz, chcesz przesłuchać? Jestem pod wrażeniem, nie musisz. Większość, większość znanych aktorów nie no, znosi pomysłu przesłuchania.
Nie chciałbym zrobić filmu, do którego się nie nadaję.
W porządku, do zobaczenia za godziną. Wyślę ci adres naszego zestawu.
Jasne, Perełka, dziękuję za możliwość.
Podekscytowana pędzisz do swojego pokoju, aby się przebrać.
O rany, moje serce bije tak szybko na myśl o spotkaniu z Bradem. Muszę go zdmuchnąć swoim spojrzeniem.
Co założysz na spotkanie z Bradem?
Świat podziękuje mi za umożliwienie im zobaczenie tego niesami- niesamowitego stroju. Brad zwariuje to na pewno.
Wkrótce przybywasz na plan filmowy, staje się perełka i jesteś zaskoczona, widząc, że Brad już tam czeka, czekając na ciebie.
Jesteś wcześnie.
A ty jesteś ładna. Jego słowa sprawiają, że natychmiast się rumienisz i szeroko się uśmiechasz. Z rozmachem wręcza ci wspaniały bukiet.
Podziękuj mu, drażni go. O mój, są wspaniałe, nie powinieneś.
Ha, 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 nie zaszkodzi znaleźć się w, w dobrych książkach producenta. Rumienisz się na jego zalotny ton. W tej chwili przybiega do ciebie asystent reżysera. Scena jest ustawiona na przesłuchanie. Kiedy wchodzi do sali przesłuchań, Sonia, reżyserka twojego filmu, już tam jest. Podchodzi do ciebie.
Perełka, czy masz coś przeciwko czytaniu wierszy z Bradem? Musimy zobaczyć twoją na ekranie chemię.
Wręcza tobie i Bradowi scenariusze, a twoje oczy rozszerzają się na scenę, któ- którą wybrała.
To jedyna intensywna scena, wow.
Brad prostuje ramię i tak po prostu jest w charakterze. Cała jego atmosfera się zmienia.
Gotowy? Dobrze, działanie.
Więc podjęłaś już decyzję?
Mam Shaun. Nie mogę być z tobą. To nie w porządku.
Och, do... Co jest słuszne? Powiem ci, co się dzieje. Jesteśmy osobno. Brad patrzy na ciebie intensywnie i czule, że się chwiejesz. Na szczęście, zgodnie z scenariuszem, musisz się odwrócić i to robisz.
Nie kocham cię, Shaun. Muszę iść.
Chwyta cię za ramię i odwraca twarz do niego. Jego usta są całe od twoich. Jeśli to prawda, powiedz mi to prosto w twarz. Powiedz, że mnie nie kochasz, ponieważ cię kocham. Jesteś świadoma tego, co będzie dalej. Brad pochyla się bliżej i wiesz, że zaraz cię pocałuje.
O mój Boże, wszystko czego chcę to pocałować go. Pocałuj Brada, zabij chwilę.
Zapomniałaś o scenariuszu i wyciągasz Brada w pocałunek. Och, perełka! Kładzie dłoń na krzyżu i mocno przyciąga do siebie. Jego miękkie usta pokrywają twoje i czujesz, że świat znika.
Chciałabym, żeby ten pocałunek nigdy się nie skończył. A i cięcie.
Nagle przypominasz sobie, gdzie jesteś i szybko się odsuwasz.
To był niezły pocałunek, dawno takiego nie widziałam.
To było niesamowite, hem, mówiąc profesjonalne. Próbujesz ukryć uśmiech, gdy brat się rumieni.
Więc Sonia, co myślisz? Obaj podpa- podpalicie ekran. Brat, jesteś idealny do tej roli. To też ode mnie tak. Byłaś świetny, byłeś świetny brat.
Tak, bardzo dziękuję, nie mogę się doczekać, aby zacząć.
Świetny. Uczyń, uczyńmy sprawy oficjalnymi i możemy zacząć kręcić za kilka dni.
Masz zamiar wyjść z planu, kiedy brat spieszy do ciebie.
Czy potrzebujesz czegoś?
Randka z tobą dziś wieczorem, co, mu, co myślisz?
Och, wow. Z przyjemnością jesteś pewna? I cieszę się, że nie owiałeś w bawełnę, haha.
Wiedziałem, że bycie bezpośrednim się opłaci. Nie możesz powstrzymać się od uśmiechu, a brat wybucha szerokim uśmiechem. Napisz do mnie swój adres, a odbiorę cię za kilka godzin, okej? Z podnieceniem kiwasz głową i spieszysz się z Leną do domu. Powiedziałaś jej też o swojej randce.
Przygotujmy się na randkę, perełka. O, tak się cieszę.
Zaciągasz Lenę do swojej garderoby.
Jestem w stu procentach pewna, że brat ubierze się niesamowicie na tę randkę. Musisz wyglądać równie, jeśli nie bardziej niesamowicie. Masz rację, nie mogę wyglądać mniej niż wspaniale. Teraz taki strój mam wybrać. Brat, czy jesteś gotowy na och, tak totalnie oczarowany? Wyglądam teraz tak dobrze. Wyglądasz wspaniale, perełka.
W tym momencie słyszysz rower wjeżdżający na twój podjazd.
On jest tutaj, powodzenia.
Wybiegasz i znajdujesz Brada siedzącego na naprawdę fajnym sportowym motorze, wyglądając jak szalony.
Ćwiek, wyglądasz, wyglądasz gorąco. Przepraszam, czy powiedziałam to na głos?
Śmiejesz się, zmieniając kolor na szkarłatny. Wyglądasz teraz jak najpiękniejsza kobieta na ziemi. Nie porównuję ani trochę. Twoja kolej na rumieniec, gdy on uśmiecha się bezczelnie.
Gdzie idziemy?
Wskakuj, a przekonasz się.
Wręcza ci kask, a ty siadasz za nim. Kilka sekund później wychodzisz.
Wow, to dziecko jest szybkie. Lepiej chroń brat. Brat.
Zawsze w- właściwie dlatego mnie nie trzymasz. W ten sposób będziesz bezpieczniejsza.
O mój, masz szansę objąć ramionami wyrzeźbione ciało Brada. To takie kuszące. Przytul Brada bardziej, odsuń się.
Z uśmiechem obejmujesz Brada i przytulasz go bliżej. Czujesz się teraz bezpiecznie?
Bardzo.
Brad celowo naciska hamulce, a ty rzucasz się do przodu bliżej niego.
Ćwiek.
Ha, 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 przepraszam, nie mogłam oprzeć się pokusie.
W tym wypadku.
Zdejmujesz na chwilę hełm i składasz szybki pocałunek na szyi Brada, od którego przechodzi dreszcz.
To wszystko, co dostajesz. Przynajmniej zanim zjem, umieram z głodu.
Zrób świat, mamy tu wygładniałą piękność. Brad zbliża się do przodu, sprawiając, że śmieje się głośno. Wkrótce docieracie do Passion, najlepszej hiszpańskiej restauracji w mieście i siadasz z motoru.
Wow, uwielbiam to miejsce. Skąd wiedziałeś?
Wiesz, że jesteś sławna, prawda? Wspomniałeś o tym w jednym ze swoich wywiadów.
To jest uroczo stalkersko. I tak bardzo miło, musisz naprawdę mnie lubić, co?
Coraz więcej z każdą mijającą minutą. Oboje się uśmiechacie, on wprowadza was do środka. Podbiega kelner. Panie Holmes, twój stolik jest gotowy. Zostajesz zaprowadzona do najbardziej ekskluzywnego stolika w restauracji, a obsługa wręcza ci menu. Więc co będziesz chciała, będziesz chciała zjeść, seniorita? Paelle? Fabo, faboda.
Obfite i pyszne, po prostu moja sprawa.
Przygotuj się na wejście do raju owoców morza. Ty i Brad wybuchacie śmiechem, jego oczy nagle stają się ciepłe. Myślę, że to odważne z twojej strony wyprodukować film na tak wczesnym etapie swojej kariery.
Cóż, uwielbiam grać, ale jeszcze bardziej lubię opowiadać historie.
Czas płynie w mgnieniu, w mgnieniu oka, a ty świetnie się bawisz z Bradem.
Wkrótce czas wyjść, a ty wychodzisz z restauracji, czekając, aż lokal przyniesie motor. Brad zauważa kogoś. Czy to nie Patty? Patty Jennings? Podążasz za jego wzrokiem i zauważasz, że do restauracji wchodzi kolega producent i twoja przyjaciółka Patty.
Pierożek, mały świat.
Kiedy cię widzi, jej oczy stają się zimne.
Ty, ja nie chcę być z tobą widziana. Co? Co jest nie tak? Ludzie tacy jak ty są obrazą dla całej naszej branży. Wiem, że wykorzystałaś Rileya tyl- tylko dla pieniędzy jego ojca. Czy Jack Knight nie jest jedynym z producentów twojego filmu i głównym inwen- inwes- inwestorem? Nie, użyłam Rileya. Jego ojciec zawarł ze mną interes. Tak, zgadza się. Trzymaj się tej historii.
Patty odchodzi, zostawiając cię w szoku. Wow, była taka niegrzeczna. Czy ty w... się czujesz w porządku, perełka?
To nie jest dobre. Jeśli Riley będzie oczerniał mnie ludziom z branży, spowoduje to ogromne problemy.
Nie martw się, perełka. Kiedy twój film stanie się hitem, wszyscy się zamkną. Poza tym ojciec Rileya nadal produkuje ten film, prawda? Przynajmniej biznesmen w nim wierzy w ciebie. Zaczynasz czuć się nieswojo, gdy nagle w pobliżu dobiega błysk. Och, paparazzi!
Może powinnam wziąć taksówkę do domu, nie wiem, jak wspaniale będzie teraz widzieć twój wizerunek ze mną.
Masz zamiar wyjść, kiedy brat chwyta cię za nadgarstek i zatrzymuje. Nie obchodzi mnie, co ktoś myśli. Chcę być z tobą, teraz zabierzemy cię do domu. Uśmiechasz się do Brada z wdzięcznością, a on całuje cię w policzek. Kilka dni później nadszedł czas na rozpoczęcie zdjęć do twojego filmu.
Nadszedł dzień, na który czekałam przez całe życie. Muszę dziś wyglądać wyjątkowo. Załóż wspaniały strój, pozostań w tym, co jesteś.
Szybko przebierasz się w hipnotyzujący strój i czujesz pewność siebie płynącą w twoich żyłach.
O rany, mogłabym się w sobie zakochać, wyglądam ślicznie.
Wkrótce przybywasz na plan i dołączasz do Soni, która wykrzykuje rozkazy swoim asystentom, aby przygotować scenę.
Zdobądź ten rekwizyt tutaj i chcę jeszcze kilka dodatków do tej sceny. Chcę, żebyśmy przygo- przygwoździli dzisiejszą scenę, tak jak teraz perełka przybija jej wygląd.
Nagły komplement sprawia, że rumienisz się, gdy Sonia mruga do ciebie. Wszyscy stop! Nie przejmuj się całą tą ciężką pracą, nie ma sensu. Ku twojemu absolutnej irytacji Riley podchodzi z uśmiechem.
Czego do diabła chcesz?
Jestem tu, żeby zamknąć twój żałosny film.
Zgub się, Riley, odejdź.
On tylko się uśmiecha i brzęczy w tobie beznadziejne poczucie. Mam wiadomość od ojca. Nie produkuję już twojego filmu.